Pozdrawiam kurwa FourTrap Label, kurwa.
Rozkry... Pociąg!
Ja pierdolę Pendolino! Chcesz drona latać?
Ej, tutaj drona stary na przykład. Nie wiem, powoli.
Robimy to.
Tak? Czyli co robimy? Czyli
Mam jechać autem?
Tak. Ale nagrywamy dalej e, teledysk. Już jestem przebrany w normalniejsze ciuchy. Plan jest taki, żeby nagrać ogólnie na drodze. E...
Łukasz, powiedz coś do kamery.
Za chwilę startujemy dronem i robimy kurwa grube.
Dobra, mało ważne, mów Waldek.
E, będzie latał dronem?
Nie no, żartuję, powiedz coś, Łukasz.
Grube manewry będą, nie? Lotnicze.
Tak. Zagrożenie w przestrzeni powietrznej.
Gdzie masz drona?
No tu leży na ziemi. Uważaj! O, Jezus! Ojejku, prawie na niego nadepnąłem.
Zakręć dupką. Do klipu. Musisz mieć do klipu.
W życiu nie chcę takiego czegoś w klipie.
Jakieś tancerki.
Ej, nawet księżyc się wyłania za chmur, patrzcie.
Hej.
Góra. Pało.
Księżyc? To jest kurwa lampa.
No kurwa tam!
Lampa jak skurwesyn.
Naprawdę, chciałbym wtedy zrozumieć, o co chodzi w tej piosence, ale kurczę, no nie umiem tego pojąć. Na Geniusie nikt o tym nie pisze. Dlaczego jeszcze nikt o tym nie napisał na Geniusie? Bo nie ma się. Zamknij pizdę, robię kurwa, nie no, kurwa, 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 jeden. Chodź na solo. Kurwa, zjadę dopiero, nie pożygam. Ja też dopiero zjadłem, dlatego mam większą pompę.
Wszystko.
Okej. Okay. Śmigłowiec powietrzny yy, Michał Airlines wyruszył. Za tobą. Centralnie za tobą. Zasięg grip. Mamy idealne ujęcie na siebie z góry przy rondzie.
Idealne ujęcie to ja. To ja.
Czekaj, bo się rozłączyło.
Weź tu tak do połowy mnie.
Chodź tu! Tu! To ja mam wszystko robić, kurwa!
Waldemar, przebieraj się! Nie, bez flasha. Tego nie chcę, tego też nie chcę. Czekaj, bo ja muszę mieć to do... Tu mi niby coś się świeci na czerwono, że niby coś...
Ja śmiało, śmiało. Szybciutko tylko.
A jeju, szybciutko nie mogę.
To ostrożnie.
No o, właśnie, to jest dobre słowo.
Właśnie tak.
A.
Dobra, muzyka!
Ale czekaj!
No kurwa,
Stój! Dobra, teraz, no!
Muzyka!
Co?
A to który reklamuje?
Aha.
Garnitur czy co?
Nie.
Kondomy.
Muzyka.
A, a ja to dobrze.
Ko kolega z policji jest, więc.
A, poli jak z policji to...
To uciekać.
Ja przed policją nie uciekam.
No i co? No i coś nagramy i, i, i sprawdzamy, co to za szatańskie gówno jest. Ale wiadomo, że coś będzie sprawdzane, coś nie. Wiadomo, że wszyscy
Chuj mnie zaśmieszył na początku.
Wiem, wiem, skapłem się kurwa potem.
Właśnie będzie fajnie kontrastowało, kontrastowało moim zdaniem.
Ja się nie wkładam, ja nie jestem do tego.
Powiedz coś.
Ja tylko mów! Tylko sprzątam.
Ty, backpack, cicho bądź.
Backpack. Inventory.
Inwentory, kurwa, widziałeś to?
Przynajmniej coś robię, tak.
Co robisz?
Przynajmniej coś robię.
Co? Łazisz i wkurwiasz. Making of mojego klipu. Jest ze mną kurwa Michał operator, jest z nami Verox Backpack, jest z nami Chinua kurwa, <laughs> Chinua kurwa kamerzysta numer dwa. Eee, I bawimy się bardzo dobrze.
A, a co to za niewiasta?
W Animal Planet.
Koleżanko, jesteś tu sama!
Jest to moje miasto!
Dobra, chodźcie, dawajcie. Co powiesz o klipie, jak wyjdzie?
Wiele świeżych jakichś innowacyjnych rozwiązań bym powiedział.
Trip my trip.
Michał, co powiesz o klipie szybko? Trzy słowa.
Fajny bardzo.
Mi się też bardzo podoba.
Dawaj tego nupla. No, dawaj nupla. Tego, no te co ci wtedy wypadło.
Zimno nie jest.
Co? Co?
Co się
No idź do niego. Ja się boję. Nie odleci ci. No idź w jego stronę na pewniaka. Tu możesz nagrywać cały czas. Do, do niego może.
Co powiesz do kamery?
Bardzo ładnie, bardzo mi się podobało. O, super.
Widzę, jesteś pełen entuzjazmu.
Tak. A gdzie Weruś?
Poszedł się oddać. Latarka.
Jeszcze poczekaj. Chwila. Cięcie będzie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Za oglądanie.
Na razie.
Trzymajcie się. Realizatorem wszystkiego był Warner Bros.
Fajnie by było.
Spółka z o o.
Fajnie by było.
I tamten osobnik, który wyjdzie za trzy,
Pożegnaj się.
Ej, ej, przepraszam pana, przepraszam, przepraszam. Proszę pana. Tutaj, tu, zapraszam. Tu. Niech pan przedstawi swoje mieszkanie, szybko.
Eee, dostałem socjalkę, nie?
Dobra. Daj mi to, synu. Daj mi tą kamerę!
Może jeszcze... Ja coś powiem jeszcze może parę słów od siebie, nie?
Mów parę słów do słów. Czekaj.
Parę słów od siebie.
Stój, ja zapalę lampę.
O. Po męczarni, e, wielu godzinach nagrywek i tak dalej. Kończymy to dzisiaj. Każdy z nas już jest zmęczony. To jest to po prostu mega ciekawe, jak to wyjdzie. Jak to Michał kurwa zaaranżuje i tak dalej, wszystkie te nasze wstawki. Zapraszam pana. Proszę, jak ci się podobało y, nagrywanie teledysku?
Jak? Um, sądzę, że bez mojej pomocy ciężej by było, ale zajebiście wyszło. Jesteśmy zadowoleni wszyscy.
Jebany hipokryta.
O ty chuju, dobrze.
Poproszę kolejną osobę.
Backpack!
<laughs> Backpack.
Panu podobał się dzisiejszy wypad i kręcenie teledysku.
Bardzo dobrze, tak. Pomidor. Wyszło bardzo świetnie. Co prawda dziewięć, prawie już dziesięć godzin kręcenia na planie filmowym, ale myślę, że efekty finalne będą zadowalające.
Ciężka praca popłaca, tak?
E, Jak najbardziej popłaca. E, Pamiętajcie, trzeba zapierdalać, żeby mama była dumna.
Chciałbym tym akcentem e, zakończyć zakończyć e, to wszystko, e, te filmik i zapraszam na, na Instagram i ogólnie na socjale FourTrapa, FourTrap Label na Instagramie, na
Rama.
Fortrap to rodzina.
Facebooku FourTrap Label, na YouTubie FourTrap Label, to się wszystko dzieje na waszych oczach. Pamiętajcie, FourTrap to jest kurwa rodzina. FourTrap for you. Bang bang.